O kurwa! O kurwa! Siemano widzowie. Powiedz siemano. Ej, ale... Siemano.
Family friend, siemano, siemano.
<laughs> Tutaj robimy ogólny view hopy. No tak, no nie wiem ile to jest. Tak na moje oko od wybicia do lądowania gdzieś z pięć metrów. pięć polskich metrów. Rozpęd, no taki no pewnie słabo widać na kamerze, ale no trochę, trochę jest, co nie? Tu jak wejdziemy do dziury, no to jest wyższe ode mnie hopa, w sensie wybicie. No i kurde, jest to nielotne ogólnie, ale że my jesteśmy głupi, no to będziemy to skakać. Także sobie zaraz zobaczycie, jak to wygląda <laughs> przy naszych skokach, oczywiście nieudanych. Na razie jest misja, żeby w ogóle rower dać do góry, bo to jest mega ślisko.
Ej, to jest do skoczenia.
Oh, weź to. Dobra, cicho bądź, teraz trzeba ten rower chłopie tam wsadzić.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Nie, ała, ała, co ja robię?
Ty, a to nie ma kolców? <laughs> Jak się wywalił. Ej, dobra, walić to z korbą? O kur... O! O kurna! O kurde! Ach. O nie!
Tylko nie skoczyłeś na to, kurwa. Po przerzutce, kurwa.
Ty nie mów tak. Ej, nie mów tak.
Pokaż to. Proszę. O, o, a, ja, a dzisiaj mówiłeś, że raz skrzywiłeś obręcz tylko. <laughs> Oj, oj.
<laughs> Pier... No to co?
Czekajcie widzowie, jeszcze szybki teścik.
Luch koła!
Te.
<laughs>
Tu się kurwa kręci gdzieś to.
A!
Czekaj.
Weź go podnieś tej! Co się stało? <laughs> <laughs>
O mój Boże. O kurwa, to na tym... Możemy próbować prostować.
No co mi da prostowanie przy tak wgnieceniu, ku...
No.
<laughs>
<laughs> Ale trzeba to jakoś wyprostować, tylko żebyś dojechał.
No to, to wyprostujemy zaraz. Ja nie skoczyłem na przerzutkę, tylko właśnie koło przerzutki. Także przerzutka działa na szczęście. No to co, dzisiaj zamawianie koła nowego. No bo szprychy też mam do wyjścia. No opony nie, ale chodzi mi o obręcz ze szprychami, nie? Także koło całe. No to czterysta w p***.
No i to jest taki sport, no.
No taki sport, no. Tyle było z odcinku, odcinka.
Odcinku.
<laughs>
Zajebisty odcinek, kurwa, długi w chuj, no, pojeżdżone, kurwa, poskakane.
Pojeżdżone, poskakane, widzowie.
Yo, yo.
Yo, yo, widzowie, zawijamy się do chaty, nara.
Yo, yo. Proste kółko. Niezły. <laughs> No to szybki jest.